I witam serdecznie, bo tam jakieś problemy z dźwiękiem miałem. Musiałem rozpocząć transmisję drugi raz, drugi set. Hubert Hurkacz yy, oczywiście z Fominem. Pierwszy set wygrany przez Polaka sześć do dwóch. Set, ten pierwszy set trwał czterdzieści pięć yy, minut. czterdzieści pięć minut. jeden do zera prowadzi w drugim secie Hubert Hurkacz. Rozpoczynamy drugi gem i to Fomin będzie serwował. Będzie miał swoje podanie reprezentant Uzbekistanu. I w siatkę, w siatkę. Teraz przy tej wymianie <clears throat> trzydzieści do zera dla Huberta. piętnasty punkt dla Fomina. I w siatkę Fomin teraz. W siatkę psuje pierwszy serwis zawodnik z Uzbekistanu. Teraz zagrał lżej, ale tak delikatnie nad taśmą Hubert to wykorzystuje i czterdzieści do piętnastu. I Polak bliższy na prowadzenie dwa do zera w drugim secie. I w siatkę, w siatkę. I jest dwa do zera dla Huberta Hurkacza. Pierwszy set, przypominam, wygrał Hubert Hurkacz z Sergiejem Fominem sześć do dwóch. Oczywiście czterdzieści pięć minut trwało, ten pierwszy set trwał. Teraz dwa do zera dla Polaka, no i podanie Polaka, więc Hubert chyba troszkę się przebudził w tym drugim secie. No ale niestety to jest piętnaście do zera dla Fomina po skutecznej i udanej akcji w tym trzecim gemie. piętnaście do zera. Aj, Hubert przy takiej wymianie. Ojej, w siatkę, no niestety i trzydzieści do zera dla Uzbeka. trzydzieści do zera dla Uzbeka. trzydzieści do piętnastu. Hubert serwuje, także uspokajam Państwa. No, Hubert w siatkę Uzbekistańczyk mamy po trzydzieści. Po trzydzieści w tym trzecim gemie drugiego seta. I brawo Hubert, zagranie piękne Polaka. Można składać ręce do oklasków. czterdzieści do trzydziestu. I as serwisowy gem dla Huberta. Więc Hubert Hurkacz prowadzi już z Sergiejem Fominem w drugim secie trzy do zera. Za chwilę czwarty gem. Teraz będzie podawał Fomin. Teraz będzie podawał Fomin.
trzy do zera. Prowadzi Hubert. Ach, piękna wymiana, ale przy siatce zachował się lepiej reprezentant Uzbekistanu i to jest piętnaście do zera. No niestety trzydzieści do zera. W tym czwartym gemie. I Fomin serwuje mocno. I jest wymiana. No i czterdzieści do zera na razie bezradny Hubert w tym czwartym gemie. czterdzieści do zera dla Fomina. A i niestety wygrywa tego gema Fomin. I jest trzy do jednego. Ale to Hubert teraz będzie miał na cztery jeden swoje podanie.
I Fomin w siatkę. I Hubert prowadzi piętnaście do zera. No i out Huberta, ale to taka akcja nie miała tutaj powodzenia. Pod krokiem puszczał nasz reprezentant po piętnaście. W tym piątym gemie. Kapitalnie Polak zagrał, trzydzieści do piętnastu. No i Hubert po tym dobrym serwisie mocnym wyrzuca piłkę z backhandu w out i jest po trzydzieści. Ale przypominam, że to Polak w tym drugim secie prowadzi trzy do jednego z Sergiejem Fominem. Pierwszy set Polak wygrał sześć do dwóch. I bardzo piękna akcja. Skuteczna akcja. czterdzieści do trzydziestu. Jak użyć tego asa i tym samym Polak to bez wejścia posłał piłkę. No i Hubert psuje. Znowu teraz po czterdzieści.
W siatkę Fomin teraz dla odmiany. I jest przewaga Huberta w czwartym gemie. No i niestety mamy po czterdzieści. I przewaga Huberta teraz, czy będzie cztery jeden? Tak! Wygrywa tutaj Hubert i cztery do jednego w drugim secie dla reprezentanta Polski w pojedynku z Sergiejem Fominem. Gem dla Huberta Hurkacza. Jest cztery do jednego. Hubert jest na bliskiej zwycięstwa w tym pojedynku. I out Fomina po tej wymianie przy siatce jest piętnaście do zera dla Huberta w tym szóstym gemie. No i Hubert teraz siatkę niestety po tym serwisie Uzbekistańczyka.
W aut, nieudany serwis Uzbeka. Jest dłuższa wymiana i przy siatce lepiej zachował się Hubert Hurkacz i wychodzi na prowadzenie w tym gemie trzydzieści do piętnastu. Reprezentant Polski prowadzi Hubert trzydzieści do piętnastu przy serwisie rywala i teraz to Fomin wyrzuca znowu piłkę daleko, daleko za boczną linię kortu. A Hubert tutaj pięknie, znowu walka przy siatce, kto? Znowu Hubert zwycięsko czterdzieści do piętnastu. I Polak coraz bliższy, coraz bliższy zwycięstwa i wyprowadzenia na prowadzenie w tym meczu reprezentację Polski. czterdzieści do piętnastu dla Huberta Hurkacza. Trzy piłki, trzy breakpointy. Jeszcze się broni serwisem Fomin. I jeszcze coś tu próbuje. Hubert niestety odpowiada w siatkę. Oj, dzisiaj dużo zagrań takich po stronie Polaka właśnie w siatkę. Dużo takich mylących tych podań reprezentanta Polski, tych kończących ataków. No i Fomin po raz kolejny. Mocno, ale niecelnie, na szczęście dla naszego reprezentanta. I ponownie, teraz tuż nad siatką posłał to piłkę. Ach, i niestety Fomin nie broni tego ataku Huberta Hurkacza. Ale jednak tam był out. Jest czterdzieści. Nie, to jest gem dla Huberta, więc pięć do jednego. Siódmy gem i gem na zwycięstwo. No dla Huberta. Hubert będzie serwował. Zobaczymy, jak się potoczy. Na zwycięstwo w meczu. Leciutko Hubert. Spokojnie ze stoickim spokojem. No i Hurkacz oczywiście będzie serwował, aby wygrać ten mecz. I to już już przy piętnaście do zera dla Huberta.
Serwis wolej. trzydzieści do zera. czterdzieści do zera. To jest już piłka meczowa w górze dla reprezentanta Polski. czterdzieści do zera. Szybko Hubert błyskawicznie tego gema kończy. A i teraz w siatkę z pełną mocą Hubert posłał niestety tą piłkę. I ponownie Hubert. Aj, ponownie mocno. No niestety błąd serwisowy Polaka. Czasami i tak się zdarza, ale czterdzieści do piętnastu. No i znowu Polak, trzeci raz z rzędu, w sam środek siatki. Oj, musi się Hubert tutaj skupić i skończyć te spotkanie. No i teraz ma szansę Polak. Co zrobi? Co zrobi Polak? No, niestety Polak przestrzelił ten backhand i czterdzieści do trzydziestu. No, nie wolno dać wiary tutaj Uzbekistańczykowi, żeby nie uwierzył w siebie. I Uzbekistańczyk właśnie po tym serwisie wyrzuca piłkę za linię boczną kortu i Hubert Hurkacz wygrywa z Sergiejem Fominem w pierwszym meczu oczywiście Pucharu Davisa pomiędzy pojedynkiem uzbekistańsko-polskim. Hubert Hurkacz wyprowadza naszą reprezentację na prowadzenie jeden do zera. Pierwszy set sześć dwa dla Polaka, drugi set sześć do jednego. Yy, oczywiście pierwszy set trwał czterdzieści pięć yy, minut. Przypomnę, Hubert Hurkacz ósma rakieta światowego rankingu, Sergiej Fomin trzysta sześćdziesiąta piąta rakieta światowego rankingu, więc nie mogło być inaczej w tym spotkaniu. I to Polak zwycięża. Chociaż ciężko mu szło w tym pierwszym secie, to trzeba powiedzieć. Musiał rozpoznać rywala i też nie miał dzisiaj Hubert, bo trzeba przyznać, tak skutecznego tego serwisu. A zaraz w drugim meczu z, oczywiście pojedynek o godzinie dwunastej zaplanowany tutaj Sultanow z Kasnikowskim. Sułtanow trzysta trzydziesta pozycja w rankingu A T P, Kaśnikowski dwieście siedemdziesiąta pierwsza.
Lepszą pasę ma tutaj Sultanow, bo porażka i cztery zwycięstwa. Tutaj nasz reprezentant porażka, zwycięstwo, zwycięstwo, porażka, zwycięstwo. Dwie porażki, trzy zwycięstwa. No, ciekawy pojedynek. Drugi set trwał natomiast dwadzieścia minut, proszę Państwa. Pierwszy czterdzieści pięć, drugi dwadzieścia. Miło mi było komentować yy, dla Państwa te spotkanie. No i oczywiście yy, tutaj macie pod opisem stronę Polski Sport. Zapraszam do odwiedzania tego portalu. Także serdecznie zapraszam. No a za to transmisję dziękuję Wam. Piotr Krajewski z kanału P K Sport. I do zobaczenia już dzisiaj na kolejnych transmisjach, bo będą skoki. Więc jeszcze raz do zobaczenia, do usłyszenia.